Siemanko, moi drodzy, cześć, witam was bardzo serdecznie z tej strony CDX, to jest wasza ulubiona seria, czyli wasze najlepsze stanowiska, w której to co odcinek podejmuję 5 stanowisk z naszej wesołej grupki na Facebooku i poddaję je analizie krytycznej. Grupkę macie w opisie i jedna ważna sprawa, zanim wrzucicie post, obejrzyjcie, błagam, film, który wam również linkuję w opisie, który mówi, jak to zrobić. On ma tylko 6 minut, a naprawdę mi oszczędzi usuwania wam postów za to, że nie spełniają wymogów, także jak chcecie się zgłaszać, to polecam obejrzeć ten filmik, a jak chcecie oszczędzić na kupowaniu waszych ulubionych gier, to polecam oczywiście jak zawsze Eneba.com, czyli największy cyfrowy marketplace w Europie, gdzie możecie kupić m.in. gry, DLC-ki, skiny, bądź inne tego typu rzeczy, w zasadzie wszystko, do czego tylko może być klucz. Ostatnio z Enebą zorganizowaliśmy konkurs na dwa gift cardy dla was po 20 euro każdy i tutaj macie zwycięzców tego konkursu, gratuluję im bardzo serdecznie i mam nadzieję, że nagroda się przyda. Tymczasem, moi drodzy, jeżeli wy chcielibyście kupić coś właśnie na Enebie, to polecam po pierwsze sprawdzić linki w opisie, gdyż tam zawsze macie największe promocje, szczególnie że teraz z okazji Black Friday naprawdę sporo się tam dzieje. A po drugie polecam zapamiętać mój kod zniżkowy, ma tylko 3 literki, czyli CDX, który wpisujemy w koszyku i dostajemy dodatkowe 3% zniżki, czyli na przykład taki kod na PlayStation Now ze 100 zł jego bazowej wartości może zejść nawet do 85, także to jest mega worth it i polecam wam bardzo serdecznie stronkę Eneba.com. Tymczasem, moi drodzy, jeżeli żebranie o lajki, suby i sponsora odcinka mamy już za sobą, możemy wreszcie przejść do treści dzisiejszego odcinka. Począwszy od miejsca piątego, uwaga teraz na rymy, mamy stanowisko 22-letniego Damiana Pacanowskiego, budowane od roku 2021. Ale mi się to udało, jestem z siebie dumny, widzowie, ale jestem także dumny z tego stanowiska, które naprawdę niektórymi rzeczami powala mnie na łopatki, szczególnie jak na miejsce piąte, które zaraz się okaże, że może nie być aż tak mocno adekwatne do tego stanowiska jak na przykład ex aequo z miejscem czwartym, ale już się nie mogę doczekać, żeby wam przedstawić, co my tutaj dokładnie mamy. Zaczynając od monitora, który jest sercem tak naprawdę tego stanowiska, mamy tutaj naprawdę duży 32-calowy monitor od Asusa. Ma on rozdzielczość 1440p oraz 144 Hz czasu odświeżania wraz z certyfikacją HDR400, czyli jest naprawdę świetnym modelem, jeżeli chodzi o monitor i tutaj duży prop za niego. Myślę, że więcej ekranów tutaj póki co nie jest potrzebne, chociaż zdecydowanie ładnie by tutaj dodatkowy monitorek również podwieszony wyglądał. A właśnie, jeżeli już przy tym jesteśmy, to również za podwieszenie duży props, bo po prostu znacznie ładniej to wygląda i kolega nawet pamiętał o maskownicy na kable, o której ja zawsze lubię trąbić, bo po prostu ładniej to z nią wygląda, także do tej pory nie mam się absolutnie do czego przyczepić. Potem pod monitorem mamy cały zestaw czarnych peryferiów, które bardzo ładnie zostały dopasowane do białego biurka, bo najlepiej właśnie robić to tak, żeby peryferie kontrastowały z kolorem biurka. I mamy tutaj, uwaga, słuchawki SteelSeries Arctisy 5, CM Storma Quickfire TK Blue, jeżeli chodzi o klawiaturę, oraz myszkę Razer DeathAdder Elite na podkładce QCK XL od SteelSeriesa. Naprawdę całkiem fajnie wygląda ten zestawik, pomimo tego, że nie mamy tutaj zbyt wielu rzeczy, które mogłyby się ładnie synchronizować podświetleniem, to jednak kolega do zdjęć ustawił tutaj na wszystkim jeden kolor, co zdecydowanie zasługuje na propsa, szczególnie że ten kolor koresponduje też częściowo z kolorem szafki przy biurku, także naprawdę fajnie się to wszystko komponuje. Jeżeli już jesteśmy przy rzeczach, które świecą się na niebiesko, to nie sposób nie przejść teraz do komputera, który zdecydowanie zaczynamy z wysokiego C, ponieważ od procesora AMD Ryzen 5 5600X, czyli sześciordzeniowej jednostki na taktowaniu 3,7 GHz. Do tego mamy kartę graficzną RTX 3070 TUF Gaming OC 8 GB Czyli naprawdę świetny model karty graficznej, który w oddzieleniu od reszty stanowiska naprawdę zasługiwałby na znacznie wyższe miejsce. No i do tego mamy 16 GB RAMu, niestety stokowe chłodzenie od AMD oraz 1 TB SSD na NVMe, co jest już za to spoko rzeczą. No i obudowa Scancore 01 Micro ATX z dodatkowym wiatrakiem, która pomimo dosyć małych rozmiarów naprawdę myślę, że daje radę, jeżeli chodzi zarówno o ułożenie rzeczy w niej, jak i podświetlenie, które mogłoby być nieco bardziej ze sobą zsynchronizowane, ale i tak myślę, że tutaj nie ma się do czego przyczepić. Całe stanowisko prezentuje się naprawdę bardzo czysto i tutaj zarówno maskownica od kabli, jak i cała reszta tego setupu po prostu krzyczy tym, że próbuje on być minimalistyczny i w większości przypadków mu się to udaje. Ja bym tę maskownicę troszeczkę wyżej podwiązał bądź podkleił do dołu biurka, żeby troszeczkę mniej ją było widać z pozycji stojącej po prostu przy stanowisku. Natomiast tak czy siak jest to zrobione na naprawdę wysokim poziomie i widać, że kolega po prostu postarał się przy budowie tego setupu. To jak najbardziej doceniam, tak samo jak synchronizację świateł, którą ja zawsze bardzo lubię widzieć na tych setupach. No i oczywiście mam tutaj również bardzo dokładne, bardzo ładnie zrobione zdjęcia oraz śliczną półeczkę na ścianie, również podświetloną LEDami i to w sposób, jaki zawsze doceniałem i do jakiego dążyłem, żeby wam przekazać na naszej grupie. Także nie mam tutaj praktycznie do czego się czepiać i myślę, że to miejsce można umieścić ex aequo z miejscem czwartym. A tymczasem, moi drodzy, przejdźmy sobie właśnie do dzisiejszego miejsca czwartego, które przygotował dla nas już nie 22-letni, a 14-letni Igor Olbryś. Jest to stanowisko, które on sam stara się, żeby było ładne i estetyczne, przeznaczone głównie pod obróbkę zdjęć, tworzenie muzyki oraz sporadyczne granie w gry. Całkiem ciekawie muszę przyznać, że ten setup wygląda, szczególnie że całe podświetlenie mamy tutaj synchronizowane. Są to dokładnie światełka marki Yeelight, która jest pod marką Xiaomi i które świetnie komponują się na przykład z Razerem Chroma oraz są wspierane przez Siri, dzięki czemu możemy wszystkim sterować głosowo. Jeżeli mogę się wtrącić, bardzo fajna sprawa, jeżeli chodzi o to oświetlenie i też generalnie to stanowisko wygląda naprawdę całkiem przyjemnie, poza jednym elementem, o którym za chwilę wam powiem. Natomiast na samym początku, jak zwykle, przejdźmy sobie po prostu do tego, co się tutaj znajduje. Zaczynając może od peryferiów, mamy tutaj myszkę Razer Lancehead Tournament Edition na podkładce Razer Goliathus Chroma wraz z słuchawkami Black Shark V2 oraz stojakiem Base Station Chroma V2. Dożyliśmy moim zdaniem naprawdę dosyć dziwnych czasów, że nawet podstawka pod słuchawki musi mieć RGB w sobie, natomiast oczywiście mi to nie przeszkadza, to są kolegi pieniądze, a nie moje, także mogę tylko i wyłącznie spropsować wygląd. No i jeżeli chodzi o dodatkowe peryferia, no to oczywiście mamy tutaj mikrofon, czyli Novoxa NC1, który nie jest najbardziej opłacalnym teraz modelem, ale nie wiem, kiedy kolega go kupi, więc też nie hejtuję. No i do tego legendarny, już chyba nawet nie sprzedawany w tym momencie, model fotela z Ikei, czyli Marcus. Całe sterowanie głosowe stanowiskiem, o którym wam przed chwilą mówiłem, jest wspierane przez HomePoda Mini od Apple'a, który jest w Polsce mało popularnym produktem, natomiast który święci triumfy na zachodzie i jest jak najbardziej przydatnym akcesorium, jeżeli oczywiście mówimy po angielsku, bo jeszcze trochę musimy poczekać na polską Siri. Natomiast wydaje mi się, że jest to bardzo ciekawy smaczek. Niestety już trochę mniej ciekawy jest komputer na tym stanowisku, który zdecydowanie nie nadaje się do ciągnięcia najnowszych gier w sensownych ustawieniach, ponieważ jest oparty o kartę graficzną GTX 960 Turbo 4 GB od Asusa, ale kolega tutaj, trzymam go małym paluszkiem za słowo, zobowiązuje się tutaj cytat, jeszcze w tym roku do dodania update'u z RTX 2080 Ti i nową myszką, także zobowiązuje się, to jest bardzo poważne słowo, jeżeli kolega tego nie zrobi, to ma bana.
<laughs> Proszę moderatorów, żeby tego dopilnowali, do Sylwestra kolega ma czas, także prawie 2 miesiące są. Co mogę powiedzieć, życzę powodzenia. A tymczasem, moi drodzy, skoro przez kartę graficzną przebrnęliśmy, przejdźmy do następnych rzeczy, których kolega na szczęście nie zobowiązał się już wymieniać. No bo poza tą kartą, która jest lekko stinky, mamy tutaj naprawdę fajne podzespoły. Między innymi i7 6700K, 32 GB RAM od Samsunga oraz całą masę dysków, a to wszystko podpięte do płyty głównej MSI MPG Z390 Gaming Plus i cały komputer mamy zamknięty w naprawdę dosyć ładnej wizualnie obudowie MSI Mag Vampiric 010. Powiem szczerze, naprawdę zajawa, jeżeli chodzi o wygląd tego peceta, szczególnie że mamy tutaj aż 5 LEDowych wentylatorów, także propsik i generalnie jeżeli chodzi o specyfikację, to poza tą kartą graficzną to naprawdę nie będę się przyczepiać. Szczególnie że klawiatura jest na tym stanowisku naprawdę spoko, mamy całą masę ciekawych akcesoriów, mamy aparat od Olympusa z aż trzema wymiennymi obiektywami, które zdecydowanie oddaje, jeżeli chodzi o zdjęcia i polecam wam również robić aparatem zdjęcia oraz je troszeczkę obrobić gdzieś tam w Lightroomie bądź innym programie, żeby wyglądały nieco lepiej, jeżeli wrzucacie swoje stanowiska. No i co najważniejsze oczywiście, jeżeli chodzi o to stanowisko, mamy podświetlenie LED, które między innymi oprócz tej mini lampki biurkowej zwisa nam z szafki. I tutaj jeżeli chodzi o tę szafkę, dosyć mały, aczkolwiek zauważalny flop, do którego nie mam się pewnie prawa przyczepiać, bo był tylko decyzją kreatywną kolegi przy robieniu zdjęć. Natomiast jeżeli dałby on aparat troszkę wyżej, tak żeby za monitorem była odrobina przestrzeni na taki biały paseczek bądź niebieski paseczek w tym przypadku, to znacznie lepiej by to wyglądało i po prostu korzystniej przedstawiałoby stanowisko. Poza tym naprawdę mało jest tu rzeczy, do których mógłbym się realnie przyczepić. Jestem wielkim fanem tego stanowiska, szczególnie że oprócz komputera mam tutaj jeszcze Nintendo Switcha, roślinkę, całą masę fajnych akcesoriów oraz customowo robione biurko. No po prostu żyć nie umierać, szacuneczek Igor i przechodzimy sobie, moi drodzy, do dzisiejszego miejsca trzeciego. No i uwaga, moi drodzy, na dzisiejszym miejscu trzecim mamy stanowisko 19-letniego Adriana Ziejora, które jest budowane i przebudowywane, uwaga, od 2015 roku, czyli 6 bitych lat. Jest to niesamowite, że ktoś może budować swoje stanowisko aż tak dużo czasu, ale oczywiście nie ma to wpływu na moją ocenę, tylko jakbym to powiedział na polskim, dodaje kontekstu pewnym decyzjom artystycznym. Także jestem ciekaw, co tutaj kolega, który interesuje się bardzo mocno grafiką w 3D, za to w gry prawie w ogóle nie gra, ma tutaj do zaoferowania i już spieszę z prezentowaniem wam tego oto stanowiska. Zaczynając może od komputera, mamy tutaj peceta, który jeszcze kilka lat temu naprawdę święciłby triumfy, jeżeli chodzi o specyfikację, ponieważ mamy tutaj m.in. RTX 2060 wraz z AMD Ryzenem 5 3600 oraz 16 GB pamięci operacyjnej. Całość mamy zamkniętą w obudowie Silentium PC Signum SG1 TG, co tworzy nam naprawdę całkiem fajny oraz zgrany zestaw, jeżeli chodzi o PC. Myślę, że nic na obecny moment nie byłoby tutaj więcej potrzebne, chyba że kolega naprawdę chciałby w to doinwestować, bo wtedy wiadomo, sky is the limit, ale myślę, że no komputer jak komputer. Potem przechodząc dalej, mamy tutaj aż trzy monitorki. Po pierwsze i po trzecie Asusa VS247HQ, czyli po prostu monitory, które znajdują się po bokach, oraz LG K24MP59GP jako monitor główny. Całkiem ciekawie, trzeba by przyznać, to wygląda. Monitory jak najbardziej mogą być, nie przyczepiam się tutaj do nich w ogóle, tak samo jak nie przyczepiam się w ogóle do klawiatury, czyli GK630 od SPC, której bliźniaczy model sam u siebie na biurku posiadam. Do tego mamy Logitecha G102, jeżeli chodzi o myszkę, czyli również powiedzmy, że OK model ze stajni niebieskich, oraz jeżeli chodzi o mikrofon, jest to Boya BYM8000 wraz z UMC 22 Jeżeli chodzi o interfejs audio. Całkiem fajnie się to stanowisko prezentuje. No widać tutaj, że kolega dużo tworzy na nim treści, między innymi widać to po oświetleniu, które jest skupione w dwóch parasolkach odbijających światło. Konfiguracja żarówek na nich, szczerze mówiąc, pozostawia wiele do życzenia i można byłoby to zrobić tak, żeby to światło znacznie ładniej wyglądało. Jeżeli kolega chciałby się dowiedzieć, jak to zrobić, to zapraszam do mnie na priv, ja mu to bardzo chętnie wytłumaczę. Natomiast jeżeli chodzi o całą resztę stanowiska, to mamy tutaj również całkiem ciekawe podświetlenie. Bo po pierwsze za biurkiem znajdują się LEDy RGB, niestety w troszkę małym zagęszczeniu, przez co nie są one aż tak jasne, jak mogłyby być, natomiast tak czy siak wyglądają one ok, w przeciwieństwie do kabli, których jest tutaj cała masa i pomimo tego, że kolega pisał, że starał się je zaaranżować, to jednak ja na jego miejscu poświęciłbym na to jeszcze co najmniej z pół godzinki. Trzy monitorki na tym setupie wyglądają, jak mówiłem, całkiem ok i w życiu bym ich nie wymieniał na miejscu kolegi, natomiast nie sposób mi nie zauważyć, że dwa boczne mają znacznie grubsze ramki, aniżeli ten jeden główny, przez to przynajmniej mój zmysł estetyczny troszeczkę cierpi, natomiast tak czy siak nie warto wymieniać monitorów tylko dlatego, ale jakby kolega myślał nad następnymi, to warto sobie porównać te grubości ramek. No i tak overall naprawdę wydaje mi się, że mamy tutaj do czynienia z całkiem fajnym setupem, szczególnie że kolega nawet zaaranżował sobie customowego numpada z programowanymi przyciskami, tak żeby mieć troszeczkę więcej możliwych makr pod ręką. Za to duży props tak samo jak za biurko, które pomimo tego, że jest kupione w markecie, to ma naprawdę wielką przestrzeń, jest fajnie podparte o ziemię, także nie mam co tutaj się absolutnie czepiać. Kolega ma też łatwy dostęp do listwy zasilającej. To też na plus, tak samo jak to, że biurko jest troszkę odsunięte od ściany, przez co LEDy mają troszkę więcej przestrzeni, żeby się ładnie rozproszyć. Moim zdaniem stanowisko, jeżeli chodzi o budowę, absolutnie na medal i bardzo serdecznie, Adrian, pozdrawiam i dziękuję, że podesłałeś nam swoje stanowisko, bo jest po prostu bardzo ładne, a dodatkowo funkcjonalne. Tymczasem, moi drodzy, przechodzimy sobie do dzisiejszej dwójeczki, czyli do stanowiska Mikołaja Grabowskiego. I tutaj, moi drodzy, zaczyna nam się już naprawdę potężna walka między stanowiskami w tym odcinku, ponieważ zarówno miejsce drugie, jak i pierwsze absolutnie są moimi wymarzonymi stanowiskami i jeżeli mógłbym się zamienić z którymkolwiek z ich właścicieli, to jak najbardziej bym to zrobił. A dlaczego? To już się pewnie za chwilę dowiecie. 17-letni Michał Grabowski przygotował dla nas małą przemianę swojego stanowiska. Nie wiem, czy można to nazwać małą, bo jeśli chodzi o poprzednie posty, to widać tutaj ogromną różnicę. Natomiast z chęcią przedstawię wam to stanowisko po prostu od początku, bo niektórzy po prostu pierwszego odcinka, gdzie się Adrian pojawiał, mogli po prostu nie widzieć. Mamy tutaj aż trzy monitory, z czego środkowy to 240 Hz gamingowy Acer o przekątnej 25 cali, którego jestem absolutnym fanem. Po drugie mamy monitor do streamowania, czyli Asusa ROG PG279Q oraz po trzecie do czytania czatu, tak jak kolega napisał, mamy Iiyamę ProLighta B2483HSU B1DP. Bardzo fajny zestaw monitorków, niestety widać, że nie były one kupowane w jednym momencie, natomiast rzadko kiedy mamy taką okazję, żeby kupować wszystkie monitorki naraz. Raczej większość z Was dobiera je po prostu po jednym, więc nie jest to absolutnie wada. No i jak już zdążyłem powiedzieć, kolega jest streamerem, więc mamy również w komputerze kartę do przechwytywania Elgato Game Capture HD60S, która jeżeli tylko pracujemy w Full HD 60 klatek, jest absolutnie świetnym modelem właśnie do celów streamingowych. Do tego oczywiście na tych monitorach ani się nie zaczyna, ani się nie kończy to stanowisko, bo na biurku mamy znacznie, znacznie więcej i nie mogę się naprawdę doczekać, żeby wam o tym powiedzieć. Począwszy może od mikrofonu Blue Yeti Blackout, który szczerze Mówiąc, jest dosyć dużym mikrofonem, natomiast jest klasykiem klasyków, jeżeli chodzi właśnie o urządzenie zbierające dźwięk, więc nie mam tutaj się do czego przyczepiać. I mamy go na Rode PSA1. Do tego, jeżeli chodzi o bardziej standardowe peryferia, to mamy tutaj m.in. SteelSeriesy Arctisy Pro Wireless, jeżeli chodzi o słuchaweczki, Rivala 650, jeżeli chodzi o myszkę oraz K95 Platinum w kwestii klawiatury. Naprawdę bardzo fajny zestaw, szczególnie że kolega widzę jest wielkim fanem Corsaira po ilości rzeczy, którą od niego ma, bo mamy tutaj również od niego, uwaga, płynne przejście do specyfikacji komputera i to pierwszego komputera, bo jak się pewnie dowiecie, mamy dwa. Corsair 16 GB 3200 MHz Platinum. Do tego uwaga, jeżeli chodzi o kartę graficzną, absolutny kocur, czyli RTX 2080 Aorus Extreme i 9 9900K na Z390 Aorus Master i to wszystko zamknięte w Enthoo Evolv X od Phantexa, czyli naprawdę przepięknej obudowie, której jestem ogromnym fanem. Powiem szczerze, jeżeli miałbym patrzeć na sam komputer, to spokojnie byłby to kandydat do miejsca pierwszego, gdyby nie to, że komputer z miejsca pierwszego również rozwala system, ale do tego jeszcze sobie przejdziemy, widzowie, spokojnie, jeszcze mamy dużo, dużo czasu. Także jeżeli chodzi o PC, to przynajmniej tego to mamy tyle, ale to nie koniec ciekawych rzeczy na tym stanowisku, ponieważ jak już mówiłem, kolega jest streamerem, więc ma drugi komputer do streamowania. I w tym komputerze mamy procesor Intel Core i7 7700K wraz z RTX 2080 Gaming X, także kolejna karta graficzna za nie wiadomo ile pieniędzy, szczególnie w dzisiejszych czasach. Naprawdę kolega jakby wziął te dwie karty, to mógłby sporo zarabiać z koparki, także tutaj rada dla ciebie. I tutaj uwaga, mamy w tym komputerze kolejne 16 GB RAMu, ale tym razem 3600 MHz. No jestem wielkim, wielkim fanem tego setupu, umówmy się, jest on absolutnie świetny, jeżeli chodzi o to, co się na nim znajduje, ale także jeżeli chodzi o tak zwane delivery, czyli to, jak wygląd całego stanowiska podaje nam to, co znajduje się w środku. A jeżeli o to chodzi, no to oczywiście streamerzy mają znacznie wyżej postawioną poprzeczkę, której kolega zdecydowanie myślę, że sprostał. Mamy tutaj całą masę LEDonów, ściany wyłożone naprawdę bardzo ładnym patternem oraz generalnie bardzo często spotykany u streamerów setup, czyli biurko położone bokiem do ściany, dzięki czemu tworzy nam się taka wysepka w pokoju i łatwiej jest nam kontrolować to, co znajduje się w tle na naszych streamach. Widać tutaj całkiem sporo ciekawych rzeczy na półce, jeżeli chcecie, możecie teraz sobie zobaczyć ich zbliżenie. Natomiast ja, wracając już do tego stanowiska w pełnej krasie, po prostu nie mogę zauważyć, że jest ono naprawdę piękne. I tutaj ogromny props dla Michała, dokładnie taki sam jak dla stanowiska z miejsca pierwszego, bo tutaj te setupy są po prostu bardzo blisko. Tymczasem, moi drodzy, jeżeli już mowa o miejscu pierwszym, przejdźmy sobie do stanowiska Rafała. Dokładniej to Rafała Chmielowca, który już się na grupie pojawiał, a w zasadzie konsolowca, bo komputer na tym stanowisku czasami jak na niego spojrzę, mam wrażenie, że nie mógłby się znaleźć na miejscu pierwszym, a potem patrzę na jego wygląd i przypominam sobie, dlaczego ono się tutaj tak naprawdę znalazło. Bo Rafał ma coś takiego na tym stanowisku, co ja zazwyczaj bym hejtował, gdyby nie dopisek o tym, że jest on konsolowcem, czyli ma naprawdę bardzo drogi, jeżeli chodzi o sferę wizualną, komputer, który nie oferuje za dużo w kwestii wydajności. Żeby nie być gołosłownym, już tłumaczę. Mamy tutaj AMD Ryzena 5 2600 OC wraz z GTX 1080 Extreme Gaming od Aorusa oraz Deepcoolem L240, jeżeli chodzi o chłodzenie procesora. Powiem szczerze, gdyby nie ta obudowa, która naprawdę pięknie prezentuje wnętrze komputera, czyli Intertech Panorama, to ten komputer byłby oceniony bardzo nisko, natomiast sam build jest absolutnie świetny, jeżeli chodzi o jakość wykonania i jeżeli jego głównym celem ma być wygląd, a nie właśnie wydajność, to absolutnie jestem w stanie go zaakceptować, szczególnie że zarówno IO w tej obudowie, jak i karta graficzna prezentują się absolutnie świetnie.
Całe stanowisko mamy bazowo zamknięte w biało-czarnej kolorystyce, która dodatkowo jest podświetlona LEDami na piękny niebieski kolor. I tutaj, jak już pewnie zauważyliście, mamy panele ścienne z kartą gipsu, które można kupić bodajże po 3,50 za sztukę, czyli jakieś 14 zł za metr kwadratowy. To naprawdę, moi drodzy, nie jest dużo, a zobaczcie, ile to daje w kwestii wyglądu. No ja jestem absolutnie w tych panelach w połączeniu z LEDami zakochany, bo naprawdę pięknie odbijają światło, ale oczywiście Rafał nie tylko tym nas dzisiaj na tym stanowisku uraczy, ponieważ mamy tutaj również oczywiście dwa monitory, które sprawiają piękne wrażenie. Po pierwsze mamy MSI Optixa MAG 241 CV 24 cale 144 Hz oraz obok niego jako boczny monitor mamy BenQ G2270, czyli dosyć bazowy i tani model od BenQ, który jednocześnie jest całkiem spoko, jeżeli nie robimy czegoś, co wymaga dobrej dokładności, jeżeli chodzi o kolory. Także to jestem w stanie jak najbardziej tutaj spropsować, jeśli chodzi o monitorki. No i przejdźmy do najważniejszego, przynajmniej dla właściciela, elementu tego stanowiska, czyli konsoli PlayStation 5, którą do niedawna dosyć ciężko było dostać. Teraz na szczęście sytuacja się bardziej ustabilizowała i mamy do niej dwa kontrolery DualSense oraz kartę przechwytującą od AverMedii, żeby można było na przykład streamować gry właśnie z tej konsoli. Fajna sprawa i zostało to zdecydowanie świetnie przekminione, ale to nie koniec zabawy, moi drodzy, na tym stanowisku, bo zostały nam jeszcze peryferia, takie jak Razer Basilisk V2, jeżeli chodzi o mychę, SteelSeries Apex 5 z keycapami od Razera, jeżeli chodzi o klawiaturkę, oraz słuchawki stety albo niestety Razer Kraken Tournament Edition, które nie są może super, jeżeli chodzi o jakość dźwięku, natomiast no wyglądają dla niektórych bardzo spoko. Moi drodzy, wydaje mi się, że to stanowisko jest dosyć specyficzne, to znaczy albo je kochamy, albo je nienawidzimy i praktycznie nie ma niczego pomiędzy. I niektórzy może powiedzą, że komputer jest za słaby i warto byłoby go wymienić na coś mocniejszego, natomiast moim zdaniem absolutnie nie ma tutaj takiej potrzeby, szczególnie jeżeli koledzy służą tylko do pracy biurowej, ewentualnie streamowania gameplayu, a głównym elementem do grania jest tutaj tak czy siak PS5. Do tego mamy do niej osobne słuchawki, bardzo ładne zarządzanie kablami na stanowisku, co też warto jest odnotować, świetne peryferia i ogólny pomyślunek tego stanowiska, którego wiele osób z naszej grupy zapewne zazdrości i mamy naprawdę przepis na świetny, aczkolwiek też dla niektórych kontrowersyjny setup z miejsca pierwszego. Także Rafał, dziękuję Ci za zgłoszenie swojego stanowiska do naszej serii, naprawdę sprawiło mi przyjemność opowiadanie o nim i mam nadzieję, że jeszcze nie raz, nie dwa Cię w serii zobaczę. Tymczasem, moi drodzy, dziękuję Wam za oglądanie, mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał, jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, wpadajcie na grupę Zgłosić Stanowisko. Do następnego, trzymajcie się ciepło, cześć!